No siemano, ja jestem Mateusz, witam was i zapraszam na dzisiejszy film. Genialne trafienie Leo Messiego i Luisa Suareza z rzutu wolnego. Argentyńczyk przyczyną finansowej katastrofy F C Barcelony? Czy aby na pewno? Kibice Olympique Marsylii wdarli się do centrum treningowego klubu. Koniec marzeń o euro. Kontuzja Krystiana Bielika. pięć milionów euro. Tyle zarobi Raków Częstochowa na jednym piłkarzu. A Liverpool wraca na zwycięskie tory. Przez ostatnie cztery dni nie było ani jednego filmu, no ale mam nadzieję, że teraz to się zmieni. No i znowu filmy będą regularnie. To tak na dobry powrót możecie zostawić łapkę w górę, powiedzmy trzy tysiące. Na pewno dacie sobie radę. Zachęcam też do zagrania razem ze mną w grę FootballTeam, a link do rejestracji znajduje się oczywiście tam na dole w opisie tego filmu. Dzięki temu dostaniecie również bonus na start. A teraz zapraszam do oglądania. Superpuchar dla Atletiku Bilbao, no ale już ligowe starcie dla F C Barcelony. Wczoraj piłkarze Ronalda Koemana wzięli rewanż za porażkę w finale i pokonali rywali dwa do jednego. Leo Messi w dwudziestej minucie spotkania idealnym uderzeniem z rzutu wolnego zapakował piłkę do bramki. Obrońca próbował jeszcze do niej doskoczyć, ale piłka była poza jego zasięgiem. Z kolei bramkarz tylko na piłkę patrzył. Piłkarze z Bilbao wyrównali i to dopiero w drugiej części meczu po samobuju Jordi Alby, ale Barcelona wygrała dzięki trafieniu Antoine'a Griezmanna w siedemdziesiątej piątej minucie spotkania. Real Madryt w tą sobotę przegrał z Levante, a wczoraj Atletico Madryt pokonało Cadiz dwa do czterech i dzięki temu to oni umocnili pozycję lidera. Mają jeden mecz rozegrany mniej niż F C Barcelona czy Real Madryt i w tym momencie dziesięć punktów przewagi. Atletico Madryt w głównej mierze tak dobrze funkcjonuje dzięki niemu. Tak, to właśnie Luis Suarez, który w tym sezonie jest najlepszym strzelcem ligi, trafił do siatki rywali aż czternaście razy. Drugi w tym zestawieniu jest Leo Messi, on ma o dwa trafienia mniej. Ja nie chcę się pastwić i nie będę przypominał kibicom Barcelony, za jaką kwotę Blaugrana oddała Urugwajczyka do ligowego rywala. Gdyby grali dalej wspólnie z Leo Messim w F C Barcelonie, to myślę, że można powiedzieć, że łącznie mieliby aż dwadzieścia sześć goli na koncie. No i z całą pewnością pozycja Barcelony też byłaby lepsza, prawdopodobnie byliby liderami. Luis Suarez, tak samo jak Leo Messi, wczoraj pokonał bramkarza przecudownym uderzeniem z rzutu wolnego, a w drugiej części meczu dołożył jeszcze jedno trafienie, ale tym razem już z rzutu karnego. Wczoraj na światło dzienne wyszły kolejne informacje dotyczące kontraktu Leo Messiego z F C Barceloną. No i hiszpańska prasa przeprowadziła atak na Argentyńczyka, twierdząc, że on, a dokładnie to jego kontrakt, doprowadza do ruiny finansowej klubu. El Mundo opublikowało, że Barcelona przez kontrakt podpisany z Messim w dwa tysiące siedemnastym roku zobowiązała się zapłacić mu ponad pięćset pięćdziesiąt pięć milionów euro przez czteroletni kontrakt. Dla porównania to tegoroczny budżet F C Barcelony to nieco ponad siedemset pięćdziesiąt milionów euro. Za samo przedłużenie umowy Messi miał otrzymać sto piętnaście milionów euro, a Barcelona z tej kwoty nie przelała mu jeszcze siedemdziesięciu ośmiu milionów euro. Wiadomo jest, że klub będzie zmuszony szukać oszczędności. Kontrakt Messiego wygasa za kilka miesięcy i dalej nie został on przedłużony. Jest niemal pewne, że w tym momencie klubu nie będzie stać, aby zaproponować mu takie warunki, jakie miał na poprzedniej umowie. A czy wy chcielibyście, aby Leo Messi do końca swojej kariery pozostał w F C Barcelonie? Dajcie znać na dole w komentarzu.
Myślałem, że takie rzeczy dzieją się tylko na filmach, no ale się myliłem. Wczoraj ponad trzystu kibiców Olympique Marsylii wtargnęło do ośrodka treningowego swojego ukochanego klubu i zrobiło rozróbę. Drużyna zdecydowanie ostatnio nie gra na miarę swoich oczekiwań. Z tego też powodu tłum domagał się natychmiastowej dymisji prezesa klubu, a także szukali Dymitra Payeta, aby ukarać go za swoją słabą formę. Fani oskarżają piłkarzy, że nie przykładają się nie tylko do spotkań, ale nawet i do treningów. Do kibiców wyszedł trener André Villas-Boas oraz piłkarz Alvaro Gomez, który został trafiony czymś w plecy. Takiego cyrku jeszcze nie widziałem. Dopiero wezwane na miejsce oddziały policji uspokoiły całą sytuację. Pracownicy klubu byli przerażeni tym, co się dzieje. Prezes Marsylii zapowiedział, że w stosunku do każdego zadymiarza zostaną wyciągnięte konsekwencje karygodnego zachowania. Arkadiuszowi Milikowi jeszcze chyba się nie oberwało, no po prostu jest za krótko w klubie. W tą sobotę kolejnej, no i niestety fatalnej kontuzji doznał Krystian Bielik. Polak, który obecnie występuje w Derby County, nie dokończył nawet pierwszej połowy ligowego spotkania i boisko opuścił w trzydziestej szóstej minucie. Doszło do kontuzji kolana, niestety tego samego, które jeszcze niedawno rehabilitował. Ból był na tyle silny, że nie dał rady opuścić boiska o własnych siłach i został zniesiony na noszach. Wayne Rooney, czyli obecny trener Polaka, po meczu nie był optymistycznie nastawiony do tego, co widział. Twierdził, że jednak należy poczekać na dokładniejsze badania. W internecie możemy znaleźć informację, że kontuzja prawdopodobnie nie jest bardzo poważna, a Polak nie musiał udać się nawet do szpitala. Jednak pamiętajcie, że nie są to oficjalne informacje. Krystian Bielik najpewniej dostałby powołanie na zbliżające się Euro dwa tysiące dwudzieste. Jednak jeśli kontuzja jest naprawdę poważna i faktycznie doszło do uszkodzenia więzadeł, no to nie ma najmniejszych szans na to, aby wyleczyć się przed Euro. A nawet jeśli założymy, że jakimś cudem by się to udało, no to Bielik niestety nie będzie w rytmie meczowym. Na pewno tym samym nie będzie też w dobrej formie, a to również przekreśla jego jakiekolwiek szanse na powołanie do reprezentacji. pięć milionów euro. Tyle Raków Częstochowa dostanie za swojego podopiecznego. Kamil Piątkowski od tego letniego okienka transferowego zostanie piłkarzem Red Bull Salzburg. Przynajmniej takie informacje podał pan Tomasz Włodarczyk z portalu meczyki kropka p l. Wcześniej mówiło się o zainteresowaniu włoskich klubów, między innymi A C Milanu, no ale transfer do R B Salzburg to również bardzo dobry kierunek. To właśnie tam na szerokie wody wypłynął między innymi Erling Haaland, który obecnie gra w B V B, czy też Sadio Mané, gracz Liverpoolu. Zainteresowanie wyrażała także Borussia Dortmund, no ale ten temat jakoś przycichł. Klub z Częstochowy ma też otrzymać procent od kolejnego transferu Piątkowskiego. W ostatnim filmie, który pojawił się cztery dni temu, mówiłem o spięciu Romelu Lukaku ze Zlatanem Ibrahimowiczem. Miało to miejsce w ćwierćfinale Pucharu Włoch, który to ostatecznie na swoją korzyść rozstrzygnęli piłkarze Antonio Conte. Obaj panowie rzucali w siebie wyzwiskami, które nawet nie były skierowane do nich, a do członków ich rodzin. Zachowanie jak z jakiegoś szkolnego boiska. Włoskie media informują, że Szwed miał obrazić Lukaku odnośnie karnacji, a właśnie za to Zlatan może być zawieszony nawet na dziesięć kolejnych spotkań, co byłoby wielkim ciosem w cały klub, a nie tylko dla piłkarza. A C Milan zapewnia jednak, że będzie bronił swojego piłkarza, gdyż nic takiego nie miało miejsca. Romelu Lukaku również ma być ukarany, jednak w jego przypadku kara najpewniej będzie zdecydowanie mniejsza.
Zaledwie bezbramkowy remis. Takim wynikiem zakończył się sobotni pojedynek Arsenalu z Manchesterem United. Spotkanie, które odbyło się w Londynie, niestety rozczarowało. Obie strony co prawda miały okazję na gola, no ale zdecydowanie piłkę meczową zmarnował Marcus Rashford, który to stanął w sytuacji sam na sam z pustą bramką, jednak zagubił się w driblingu i zmarnował idealną okazję na gola. Za to wczoraj wtopę zaliczyli także piłkarze Jose Mourinho. jeden do zera na wyjeździe przegrali z Brighton, co było niemałym zaskoczeniem. W końcu to koguty cały czas walczą o top cztery. Thomas Tuchel odniósł pierwszą wygraną jako trener Chelsea. Spotkanie z Burnley zakończyło się wynikiem dwa do zera. Z kolei Liverpool, który w pięciu ligowych spotkaniach z rzędu nie potrafił zdobyć nawet kompletu punktów, w końcu wraca na właściwą ścieżkę. Najpierw trzy do jednego pokonali Tottenham, a wczoraj takim samym wynikiem pokonali West Ham. W bramce młotów zagrał oczywiście Łukasz Fabiański. Na boisku nie pojawił się za to jeszcze Jesse Lingard, który to ostatnio został wypożyczony z Manchester United. Niekwestionowanym liderem ligi jest za to Manchester City, który może pochwalić się serią dwunastu spotkań z rzędu bez porażki. W ostatnim spotkaniu jeden do zera pokonali Sheffield United. Piłkarze Guardioli mają także jedno spotkanie zaległe do rozegrania. Tak w obecnej chwili prezentuje się tabela Premier League. A jak twoim zdaniem na koniec tego sezonu będzie wyglądała czołówka tej ligi? Daj znać w komentarzu. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Zapraszam Was też na stronę landri kropka p l, czyli naszego oficjalnego sklepu. Znajdziecie tam na przykład taką bluzę, czy też takie etui na telefon. Jestem przekonany, że coś Wam się spodoba. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!